Cześć! Słuchajcie, dziś zajmiemy się tworzeniem gry planszowej. Do stworzenia takiej gry potrzebujemy kartkę techniczną formatu A trzy, kolorowe kartki, z których wycinamy takie kwadratowe karteczki w dwóch kolorach. Ja mam akurat w kolorze zielonym i w kolorze żółtym. Kartki te będą nam potrzebne do stworzenia zagadek i zadań, które później znajdą się na naszej planszy do gry. Potrzebujemy jakiegoś wzoru, od którego będziemy odrysowywać pola. Ja w tym przypadku wzięłam sobie zakrętkę od kleju w sztyfcie. Może to być na przykład no, coś okrągłego, coś kwadratowego, mogą to być puzzle. Każdy kształt, który Wam wpadnie na myśl. Potrzebujemy kolorowych flamastrów albo farb. I tak, dwa flamastry muszą być odpowiadające kartkom z zagadką i z zadaniem, tak żebyśmy mogli oznaczyć pola, na których stajemy i wtedy losujemy właśnie albo zagadkę, albo zadanie. Potrzebujemy jednego koloru, którym będziemy malowali wszystkie pozostałe pola oraz koloru, y, którym oznaczymy pole start i meta. Ja wzięłam też ołówek, żebyśmy mogli odrysować sobie nasze pola. Wcześniej przygotowałam właśnie już te kartki z zadaniami i z zagadkami. Zadania i zagadki możecie stworzyć sami, w sensie wymyśleć sami. To, co napiszecie, to o co zapytacie, albo to, jakie zadanie graczowi zadacie, wymyślicie, pozostawiam waszej wyobraźni. Ja przeczytam kilka przykładowych, które stworzyłam. Zagadka na przykład. Po deszczu, po ulewie, barwny łuk na niebie. Co to jest? I gracz odpowiada, że to jest tęcza. I analogicznie mam kilka innych zagadek. Raczej prostych, bo ja będę w to grała z dziećmi, także te zagadki też muszą być dostosowane do poziomu i do wieku graczy. Jeżeli chodzi o zadania, mam na przykład zadanie powiedz wierszyk, albo podskocz trzy razy na jednej nodze, albo wymień trzy warzywa. I takie różne zadania. Ja akurat mam osiem kartek z zadaniami i osiem kartek z zagadkami. Dobra, przystępujemy do rysowania naszej planszy. Na początku, na początku na kartce odrysowałam na środku dwa miejsca na ułożenie kart z zagadkami i z zadaniami, czyli te miejsca są przeze mnie oznaczone w taki sposób.
Biorę mój wzór, rozpocznę sobie planszę z tej strony pierwszym polem. I teraz zgodnie z moją wyobraźnią będę rysowała węża z pól, akurat okrągłych, ja mam okrągłe. I sobie mogę nim zakręcać, mogę sobie robić dowolne takie manewry, nie musi być to prosta plansza, która biegnie dookoła kartki, możemy sobie poszaleć. Im więcej pól, tym gra będzie bardziej urozmaicona i będzie dłuższa. Oczywiście później do zagrania potrzebujemy również kostki i będzie wyrzucało się odpowiednią ilość oczek po to, żeby się poruszać po planszy. I ta osoba, która stanie na oczku zielonym, będzie musiała odpowiedzieć na zagadkę, natomiast osoba, która stanie na oczku żółtym, będzie musiała wykonać zadanie. Jeżeli zadanie nie zostanie wykonane albo zagadka nie zostanie odgadnięta, gracz będzie musiał zatrzymać się na kolejną turę, nie będzie miał ruchu. Takie zasady wymyśliłam sobie właśnie w swojej grze. Staram się narysować tych pól właśnie jak najwięcej, po to, żeby nasza gra planszowa była ciekawa, dłuższa, żeby nie skończyła się zbyt szybko, żeby można było rzucać kostką i powoli wędrować do mety. Dobra. Robię raczej takie delikatne zakręty. Jest to trochę pracochłonne, ale bądźcie wytrwali. Mam nadzieję, że poradzicie sobie z tym świetnie.
Możemy oczywiście utrudnić grę. Jeżeli macie jakieś pomysły na jakieś dodatkowe przeszkody, które można narysować na polach, to oczywiście śmiało twórzcie własne zasady i bawcie się właśnie w stworzenie własnej gry planszowej. To jest wspaniałe zajęcie. Możecie później grać w nią z rówieśnikami albo z rodzicami. O, i tutaj zrobimy już metę. I teraz tak, czerwonym, akurat ja czerwonym flamastrem zaznaczam sobie start oraz czerwonym zaznaczam sobie pole meta. I przystępuję do wybierania pól z zagadkami. Ja mam akurat osiem pól, także zaznaczam sobie osiem zielonych kółeczek. siedem i jeszcze tutaj osiem. I teraz robię to samo z zadaniami, czyli też mam osiem żółtych pól, więc zaznaczam sobie pola na żółto. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. I cała reszta pól będzie pomarańczowa. Teraz powolutku przystępuję do kolorowania moich kółek. Zamaluję resztę pól na kolor pomarańczowy. Akurat ja mam pomarańczowy. Wy możecie oczywiście te kolory sobie wybrać dowolnie. Nie będę Was zanudzać teraz już malowaniem tej planszy, także ja y, szybko nadgonię kolorowanie oczek i za chwilkę pokażę Wam już końcową wersję naszej gry planszowej. Słuchajcie, już skończyłam malowanie naszej planszy. Wygląda ona w ten sposób. Mamy pola wszystkie pokolorowane. Tutaj mamy start, Nasz wężyk idzie aż do mety. Tak jak wspomniałam, stając na polu zielonym odpowiadamy na zagadkę. Na polu żółtym mamy zadanie. Oczywiście potrzebujecie do gry pionków oraz kostki do rzucania. Na planszę kładziemy nasze kartki z zagadką i z zadaniem i po kolei będziemy losować. Tak wygląda moja gra. Wasza oczywiście może być bardziej rozbudowana, możecie wplątać w to swoje pomysły, możecie ją rozwinąć, możecie wpaść na może jakiś lepszy pomysł. Jeżeli zrobicie swoją planszę do gry, możecie też pochwalić się efektami pod y, postem w komentarzu. Zapraszam. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się ciepło, do zobaczenia.